Zanim przejdę do dzisiejszego felietonu, krótkie ogłoszenie. Radomszczański Związek Młodej Lewicy organizuje rajd rowerowy śladami walk oddziału Gwardii Ludowej imienia Józefa Bema. Rajd rozpoczyna się 28 maja tego roku o godzinie 10 pod Starą Mleczarnią w Radomsku. Trasa będzie miała długość około 32 km, 16 km w jedną stronę. Zapraszam z rowerami, w zdrowym ciele zdrowy ducha. Przy okazji będzie można poznać historię Radomska, okolic i walk antyfaszystowskich prowadzonych przez tamtejszą Gwardię Ludową. A w dzisiejszym felietonie o antykomunizmie. Antykomunizm w wydaniu z roku 2022 jest bowiem manipulacją wymyśloną przez cwaniaków dla idiotów, a że jest to manipulacja bardzo opłacalna, to właśnie tym dzisiaj się zajmę. Dlaczego tak twierdzę, że antykomunizm jest działaniem cwaniaków dla idiotów? Ponieważ w antykomunistycznych schematach znaleźć można wiele podstawowych błędów. Tak zwani eksperci Instytutu Pamięci Narodowej, Instytutu Pileckiego czy innych antykomunistycznych instytucji musieliby być kompletnymi ignorantami, idiotami, aby popełniać te błędy nieświadomie. Moim zdaniem głupcami nie są. Dzięki formalnemu wykształceniu dysponują pełną świadomością tego, iż popełniają błędy, ale robią to świadomie w celach propagandowych, aby ogłupić publikę, a także, jakżeby inaczej, zarobić na tym spore pieniądze, robić biznes z manipulowania historią. Pierwszą taką manipulacją szkolną jest mówienie o historii z punktu widzenia człowieka współczesnego. W prawie wszystkich materiałach Instytutu Pamięci Narodowej antykomuniści zarzucają na przykład rewolucjonistom, że tolerowali stalinowskie mordy, przymusowe wysiedlenia, czy na przykład tak zwaną akcję polską NKWD, czyli prześladowania mniejszości polskiej w Związku Radzieckim. Tymczasem ówcześni ludzie nie mogli sobie wyszukać wiadomości w internecie. Dostęp do mediów w latach 20. czy 30. zeszłego wieku był ograniczony. Nawet oficjalne rządowe dzienniki nie opisywały szczegółów sytuacji w Związku Radzieckim, a jeżeli już jakieś fragmentaryczne relacje pojawiały się, bardzo łatwo można je było przedstawić jako zmanipulowaną kapitalistyczną propagandę. Zresztą często rzeczywiście taką propagandą manipulatorską one były.
Drugie działanie szkolny błąd antykomunistów to ahistoryczność, czyli dobieranie sobie z długiego okresu historycznego pasujących faktów, pomijanie całych procesów związanych z dziejami najnowszymi. I tak, przy okazji 9 maja, Dnia Zwycięstwa nad Faszyzmem, rządowa TVP pełna była informacji o gwałtach dokonanych przez czerwonoarmistów. Aż można było zapłakać nad losem tej biednej niemieckiej rasy panów gnębionej przez hordy podludzi ze wschodu. Ani słowa o tym, że wśród tych hord podludzi ze wschodu byli też Polacy i że podludźmi byli wszyscy przedstawiciele polskiego społeczeństwa. O innych aspektach wojny oraz o tym, jaka była alternatywa dla Polski, w materiałach IPN jest bardzo niewiele, jeżeli to są szczątkowe wzmianki. Ba, Instytut Pamięci Narodowej Oddział Gdański zdaje się na przykład wręcz negować, że to dzięki Armii Czerwonej miasto, w którym działa, nazywa się właśnie Gdańsk, a nie Danzig. Być może przedstawiciele IPN Gdańsk woleliby publikować swoje materiały po niemiecku, prawda, w tysiącletniej Rzeszy. No ale tutaj nie wchodzimy w ich motywację. A historyczność to również wybieranie z dziejów najnowszych tego, co najbardziej pasuje do prezentowanej wizji. Ta fragmentaryczność jest ewidentna. Wystarczy zajrzeć sobie na stronę kanału IPN TV. Według IPN-owców historia najnowsza to głównie stalinizm, ewentualnie stan wojenny i rozdymane do niepojętych rozmiarów rzekome krwawe represje wobec opozycji w latach 80. zeszłego wieku. Tymi styropianowymi mitami zajmę się oczywiście w osobnych materiałach. Przedstawienie historii z perspektywy zwykłych ludzi na przykład na tym kanale IPN-owskim nie widać. O klasie robotniczej w ogóle nie wspominam, bo najwyraźniej głupi robole są zbyt nieznaczącą grupą, aby panowie wielcy z IPN-u, entuzjaści dworków, szlachty i wielkiej inteligencji rzekomej zaprzątali sobie głowę po prostu klasą robotniczą. Ale brakuje nawet perspektywy przeciętnego, apolitycznego obywatela Polski Ludowej, takiego miejskiego inteligenta, który dzięki awansowi w Polsce Ludowej mógł się rozwijać, spełniać naukowo, nie angażował się w politykę, otrzymywał mieszkanie, w jakiś sposób skromnie, ale jednak funkcjonował dzięki PRL-owskiemu socjalowi. Nie mieści się to bowiem w propagandowej czarnej legendzie narzucanej przez IPN i wizji historii opartej na kryzysach, wojnach, martyrologii, kolejnych mordach, represjach itd., itd. W antykomunistycznych materiałach nie ma nawet porównania, opisania poszczególnych faz rozwoju Polski Ludowej. <clears throat> Często wygląda, jakby tworzyli je nie historycy, lecz redaktorzy sensacyjnych brukowców, którym zależy na uwypukleniu właśnie jakichś politycznych mordów, sensacji, a nie dojściu do prawdy o pewnych procesach historycznych. To tylko kilka takich podstawowych szkolnych błędów, których nie powinni popełniać historycy. A więc o co chodzi? Nie chodzi tylko o propagandę i ogłupienie społeczeństwa, lecz również o kasę. Skuteczne manipulowanie ludźmi kupuje się za ogromne pieniądze. Obecny budżet Instytutu Pamięci Narodowej to ponad 430 milionów złotych. To jest kwota rosnąca. Dla porównania w roku 2021 było to ponad 397 milionów złotych. Z kolei na przykład Instytut Pileckiego w zeszłym roku na tak zwane inwestycje, między innymi zakup pensjonatów w Szwajcarii, otrzymał ponad 155,8 miliona złotych od Ministerstwa Kultury. Czyż to nie jest idealny układ? Nie trzeba się wysilać, tworzyć jakichś głębszych materiałów historycznych, naukowych. Nie trzeba w ogóle dbać o rzetelność tych treści, a dzięki politycznemu układowi antykomuniści otrzymują ogromną kasę. Antykomunizm to więc nie tylko szkodliwa machina ogłupiania i opowiadanie bzdur, ale również ogromny biznes, dzięki któremu można napchać sobie kieszenie, jeśli ktoś jest wystarczająco bezwzględny, ma odpowiednie znajomości i gotowość do robienia z ludzi idiotów. Tak więc niestety jako podatnicy dokładamy się do tej absurdalnej zabawy historią i z roku na rok jest coraz gorzej. Dlatego uważam, że wszelkie próby reformowania IPN-u czy też tworzenia jakichś nowych instytucji zależnych od polityków skończą się tylko kolejnym marnowaniem pieniędzy. IPN trzeba zniszczyć, zaorać, rozpędzić na cztery wiatry to całe towarzystwo, kiedy tylko i tylko nadarzy się pierwsza taka sposobność. Ci ludzie w ogóle nie powinni być dopuszczeni do różnych gron naukowych i historycznych.
Powinni zostać wyrzuceni poza nawias społeczności naukowej, bo historyk IPN-u to jest kompletne przeciwieństwo historyka. A jakie jest wasze zdanie? Komentarze są otwarte na wasze opinie. Czy chcielibyście zasugerować jakieś tematy kolejnych materiałów, a może macie uwagi dotyczące tego felietonu? Zachęcam do subskrybowania, do polubiania tego kanału. Zachęcam również do wspierania Stowarzyszenia Historia Czerwona. Działamy dzięki waszemu wsparciu. Nie doimy budżetu państwowego, tak jak wspomniane w materiale instytucje, tylko działamy dzięki składkom naszych członków, a także dotacjom sympatyków. Tak więc zachęcam do współpracy ze Stowarzyszeniem Historia Czerwona, a także do oglądania kolejnych materiałów, kolejnych felietonów Historii Czerwonej. Dziękuję.